Cześć, siema, witajcie w kolejnym odcinku z otwierania paczek. Sobie otworzymy paczki za sto ka. Lecimy z pierwszą. E, Higuain na paczce. Skipuję.
O kurwa!
O, inform, tak jest, inform, Drmić, tak jest. Fuck yeah. W końcu inform. Jest! Nice, informik w pierwszej paczce. No. Super opening. Zaczynamy wyśmienicie. Lecimy z drugą paczką Alaba. Daj nam coś ciekawego. Skip. O, Wilshere też fajnie. Do klubu. E, fitnessik tak samo do klubu. I Quicksell. Lecimy dalej. E, Hazard. Też sobie skipniemy i nic ciekawego. Informacja jedynie. Oprócz tego to nic, więc Quicksell. Fajnie informing wpadł. To na początku. E, Higuain. Może ustawimy animację. Come on, come on, come on. Jej. Ajajaj. Nic. Do klubu. Jak zawsze. Quicksell. Lecimy dalej. Alaba. Skipniemy też. O, Sokrat. Całkiem dobrze. Transfer list. Quicksell. Mhm. Dalej. Alaba. Znowu. Pominiemy. O, brawo. Nie wiem, czy coś jest warty, ale wyślę go. O, troll Hazarda. Też fajnie. Quicksell, reszty. Higuain na kolejnej. Może, to, może coś teraz ciekawszego wpadnie. O, Laurent Koscielny. Też fajnie. Coś tam wart jest. Mam go już w klubie. Więc całkiem fajnie. Monety zawsze na propsie. To Quicksell.
I kolejna paczka. E, Griezmann na okładce. Skipniemy tak samo. I nie ma nic ciekawego. No, to może coś tam wart jest, więc myślę. Do klubu. A reszta Quicksell. Standardowo. Lecimy dalej. Howard na paczce jest, skipniemy. Omlapa. Omlapa coś tam też wart jest, bo kozacki jest, więc... A nie, teraz jest do dwójce, ale może coś tam wart jest, na pewno. Quicksell. czterdzieści siedem tysięcy monet do końca. Messi. I skipniemy sobie. A i nic. I nic. No i po prostu nie ma nic w paczce. Do klubu. I standardowo Quicksell. czterdzieści jeden tysięcy do końca. Griezmann. Hip i nic. Fajne stroje Hiszpanii. Ale tylko to do klubu. No nic ciekawego. No dawać jeszcze jakąś kartę oprócz tego informa. Please, E A, please. Messi. Daj nam coś ciekawego i Sterling. No całkiem dobra karta. Więc na listę transferową. Reszta Quicksell. Cztery paczki chyba do końca. Nie jestem pewien. Skrtel do klubu. Rafinha chyba też coś tam wart jest, nie wiem. Na listę transferową. I Quicksell. Trzy paczki do końca. Higuain. Skipujemy. I nic. Do klubu. I Quicksell. Lecimy z kolejną paczką. Ej, Alaba.
Też skipniemy. Ba. W paczce. Czyli nic. I ostatnia paczka w tym odcinku. Hazard. O nie, i o nie, o nie, i nie ma nic. Tak więc dzięki Wam za odcinek. Widzimy się w następnym. Siema.